Jestem wśród swoich, pewnych swego. Wybieramy Alior Konto.
Spróbuj i ty. Załóż Alior Konto online, spełnij warunki i odbierz w promocjach do tysiąca złotych i sześć procent na koncie oszczędnościowym na start.
Stajesz na głowie, by utrzymać balans jelit? Bierz Dicoflor Forte codziennie i przygotuj się na sezon infekcyjny. Dicoflor ma najlepiej przebadane bakterie probiotyczne, które wzbogacają mikroflorę jelitową. Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Maluchy uczą się na wiele sposobów, ale ten najlepszy łączy naukę z zabawą. Lego Duplo na wielki start.
W naszym domu rosół to tradycja, dlatego ja wybieram Lubellę jajeczną, bo jest tak delikatna jak makaron mojej mamy i babci Adeli, która robiła nam makaron z jaj od własnych kurek. Lubella jajeczna, by rosół smakował jak dawniej.
Nasza najszybsza suszarka Philips osiem tysięcy suszy włosy w mniej niż trzy minuty. Przełomowa technologia jonów wodnych wiąże wodę głęboko w strukturze włosa. Suszarka Philips osiem tysięcy. Philips.
Dzieci nie czekają. Dorastają.
Tato, a co teraz?
Teraz czytamy.
Znajdź czas na czytanie. Łap momenty, które zostaną z wami na zawsze. Czytaj chwilę.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Na przykład do soboty. Borówki amerykańskie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie trzysta gramów oraz pomidory na gałązce na wagę sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego tylko z aplikacją Biedronka. Schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A z lady tradycyjnej polecamy łopatkę wieprzową dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Biedronka.
Podkreśl to, co w tobie wyjątkowe. W Super-Pharm cała marka Max Factor. pięćdziesiąt procent taniej z kodem SUPER. Przy zakupach w klubie za minimum czterdzieści dziewięć złotych.
Super-Pharm.
Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty. Szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier naturalnie.
Dodaj skórze blasku. W Super-Pharm suplement diety Oeparol dla pięknej skóry za jedyne dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć z kodem SUPER przy zakupach w klubie za minimum czterdzieści dziewięć złotych.
Super-Pharm.
Zbliżam się do pięćdziesiątki. To wiek, gdy nasza skóra staje się bardziej sucha, traci jędrność.
Neovadiol od Vichy. Odżywczy, redukujący wiotczenie krem na dzień. Redukuje suchość, zmarszczki i wiotczenie skóry. Idealny prezent? Zestaw kremów Vichy w świątecznej cenie.
Ponad pięćdziesiąt pięć złotych. Sprawdziliśmy ceny koszyka piętnastu przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w dziesięciu województwach. W Lidlu koszyk był ponad pięćdziesiąt pięć złotych tańszy niż w Biedronkach. Tańszy, tańszy, tańszy!
Lidl, to się opłaca.
Nie trzeba mówić o Galbani Mascarpone, po prostu spróbuj. Poczuj rozpieszczającą i kremową teksturę, która zapewni Ci aksamitne doznania. Mmm, Galbani, marka numer jeden we Włoszech.
Black Friday w Sephora. Tylko teraz prawie cały asortyment aż dwadzieścia pięć procent taniej. W tym marki Charlotte Tilbury czy Fenty Beauty. Skorzystaj przy zakupach od stu czterdziestu dziewięciu złotych i podaruj coś pięknego.
Sephora.
Twoja świąteczna podróż do szczęścia. La Vie Belle. Lancôme.
Aplikacja mBanku nie rozmnoży wolnych miejsc na parkingu, ale opłaci, przedłuży lub skróci czas parkowania. Bez czekania. mBank. Technologia do usług.
Chaos rządzi w twoim domu? Nie ma w nim dla ciebie miejsca?
Czułam, że jeszcze trochę rzeczy i naprawdę <laughs> zaczną lecieć przez balkon.
Dorota Szelągowska i Agnieszka Witkowska zrobią z tym porządek.
Będzie ciasno, emocjonalnie.
Ogarniemy graty i pokażemy, jak małym kosztem tchnąć nowe życie w mieszkanie.
Nowy program Pogromcy chaosu. Jutro o siedemnastej pięć w T V N Style.
Jestem wśród swoich, pewnych swego. Wybieramy Alior Konto.
Spróbuj i ty. Załóż Alior Konto online, spełnij warunki i odbierz w promocjach do tysiąca złotych i sześć procent na koncie oszczędnościowym na start.
By brzuszek maluszka nie stawał na głowie, podawaj mu Dicoflor Baby, który zawiera bezpieczne i najlepiej przebadane bakterie probiotyczne. A dla starszaków wybierz Dicoflor Junior w formie owocowych saszetek. Dicoflor i brzuch nie staje na głowie.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
W naszym domu rosół to tradycja, dlatego ja wybieram Lubellę jajeczną, bo jest tak delikatna jak makaron mojej mamy i babci Adeli, która robiła nam makaron z jaj od własnych kurek. Lubella jajeczna, by rosół smakował jak dawniej.
Nikt nie ekscytuje się papierem toaletowym. No nie, ale dzień bez papieru Velvet? Dorośli cenią go za super długość.
A dzieci za miękkość. I że rolka wystarczy na dwie mumie średniej wielkości. Velvet. Bohater twojej codzienności.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Na przykład do soboty. Borówki amerykańskie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie trzysta gramów oraz pomidory na gałązce na wagę sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego tylko z aplikacją Biedronka. Schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A z lady tradycyjnej polecamy łopatkę wieprzową dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Biedronka.
Black Friday w Sephora. Tylko teraz prawie cały asortyment aż dwadzieścia pięć procent taniej. W tym marki Charlotte Tilbury czy Fenty Beauty. Skorzystaj przy zakupach od stu czterdziestu dziewięciu złotych i podaruj coś pięknego.
Sephora.
Sponsorem programu jest firma trzy M, producent rzepów do wieszania obrazów i haczyków do dekoracji marki Command.
Na wyjątkowe chwile z programem zaprasza jego sponsor. Firma Zwiger, producent garnków Kompakt.
Na wspólne chwile inspiracji w programie zaprasza jego sponsor, Castorama.
Kiedy ostatnio robiłaś przegląd w tej szafie?